Witam Was w moim vlogu. Jak widzicie, braliśmy dzisiaj balota, braliśmy już jakiś czas temu. Lód jest. Więc tak. Balot był brany 30. To jest na miniaturce. Nie udało mi się tego niestety nagrać. Z przyczyn ode mnie niezależnych, po prostu nie mam statywu. Ale tędy wyszła. Ten balot. Tędy wyszedł, tutaj widzicie 30, to się chyba się zapadło, bo... O. Zakopała się fest. Zapadła się fest. Tu balot szedł. Po tym lodzie. Takie kry duże tutaj są. Dlatego tam jest ten lód wywalony. Tutaj. Z tego powodu, że się zawiesiła się na zaciętym lodzie 30. A ja tutaj przejdę tu po tym lodzie. Ło!
Panie, tak się nie robi!
Widać? Widać kolejny. O, z pół 30 cm będzie. A ja tu po tym grubym muszę przejść. Trochę pęka, ale nie jest źle. Już pęknie. Mówiłem. I o tym lodzie mówiłem. Taki gruby. Z 10 cm więcej, z 15. 15 to będzie miał. I o, musiałem go tutaj odwalić. Ten lód. Tutaj się zawiesiła 30. Trójka, but, blokada i wyszła. Też ciężko było. Tu jakoś wyszła. Tutaj tu też nie było najgorzej. Jak widać. Tu było najgorzej. Bo tu jak widać, o, się koła ślizgały. Tutaj. Oto. I nie mogę tu po ten próg, po ten taki mały próg nie mogę tutaj podjechać. Dopiero jak tutaj stanęła bebela, to tutaj się zatrzymała. Przód, tył, przód, tył na blokadzie. Wyszła. Potem blokada się nie chciała rozłączyć. Przez co prawie widerą wjechałem tutaj. Ale potem wyjechałem i potem na podwórze belę zaprowadziłem. I jest teraz w stodole. Ten balot. Więc chyba nie jest najgorzej. Lód, jak tutaj wjechała na sama 30, tyłem wjechała, to się tylko zrobiły kolejny. A lód tak powoli pękał, to nie? O. Taki lód gruby. Nam zostało jeszcze tyle balotów nam zostało tutaj. I chyba 3 tam. Nie jest najgorzej. Jeszcze mamy kiszonkę z kukurydzy. Tam z tego pół hektara.
Tam pokazywałem, tego był film. A tu ten balot. To ciężko było go w początku wyrwać z tego lodu. Widzicie, lód nie jest zbyt cienki. Dobry balota objął. O. Trochę zamarzło, tak z pół centymetra już zamarzło. Nie miałem czasu tego wcześniej nagrać niestety. No. Elegancko. Utrzyma mnie czy nie utrzyma? Coś czuję, że mnie nie utrzyma. O. Pęka, pęka, pęka. O. Pęka. Ciekawy jest. Sam sobie sąsiad bierze balota, boloty sobie bierze 60, z którym ten sobie baloty bierze. Więc na luzie tam sobie bierze. No dobra, lajkujcie, subskrybujcie, tu macie przycisk. Subskrybujcie, film wymiany dla was.